Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, kochani, w kolejnym czytaniu miesięcznym. Będę dzisiaj omawiać lipiec 2023. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Wszystkim lipcowym lwom, ale w ogóle lwom życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Pięknie Wam oczywiście dziękuję za obecność na moim kanale. Z góry dziękuję za subskrypcje, lajki oraz komentarze i udostępnienia. To jest dla mnie taka forma nagrody, czy też podziękowania z Waszej strony za moją pracę dla Was. Także wielkie dzięki. Oczywiście zapraszam do kontaktu mailowego, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, lekcjami tarota bądź run. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Również wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do Bolkowa między 13 a 16 lipca, a nawet wcześniej tam będę chyba od 12 do 17. Jezu. Nie, do 16. Dobrze. Na festiwal Castle Party. Będę tam na rynku wieszczyć i wróżyć, jeżeli chcecie skorzystać ze spotkania bezpośredniego. Zapraszam Was bardzo serdecznie na to piękne wydarzenie. Dobrze, dzisiaj omówimy zodiakalne lwy. Jaki będzie to miesiąc dla Was? Ej Was! Ej Was! Ejwas w pozycji prawidłowej, a więc tutaj się szykuje transformacja i zmiana. Zobaczymy, co powie tarot, ale pamiętajcie, że to jest czytanie dla dużej grupy odbiorców, a więc trudno mi tutaj wieszczyć, czego ta zmiana będzie dotyczyć w Waszym przypadku. Ejwas odpowiada śmierci w tarocie. Może to być zmiana wewnętrzna na poziomie psychiki, może to być zmiana wewnętrzna na poziomie cielesnym, czyli tutaj jest na przykład uzdrowienie, uleczenie, czy to w przypadku psychiki traum, czy też w przypadku ciała choroby, jakiegoś stanu chorobowego. A więc widzę tutaj poprawę. Jeżeli macie się poddać jakimś operacjom w lipcu, to Ejwas pokazuje, że zakończą się one z korzyścią dla Was, ponieważ odpowiada ona właśnie interwencjom na przykład chirurgicznym. Jeżeli poddajecie się jakiemuś leczeniu, ono również będzie skuteczne.
Eihwaz to może być również zmiana planów, zmiana jakiejś sytuacji, zmiana również wewnętrzna tego, w jaki sposób myślicie, działacie, funkcjonujecie. Kojarzy się, to znaczy odpowiada, powiem tak, odrodzeniu i regeneracji, zarówno na poziomie ciała, jak i ducha. To może być bardzo przełomowy dla Was, również dla mnie, miesiąc, po którym nie będziecie już tym samym człowiekiem, tak powiem. Ponieważ Eihwaz pokazuje bardzo głębokie zmiany, zmiany na poziomie podświadomości. Może być tutaj też temat związany z podświadomością. Eihwaz jest kojarzony ze skorpionem, czyli z tym, co podświadome, co nieuświadomione, co głębokie, co trudne, co traumatyczne. Tu może być miesiąc uzdrawiania jakiejś traumy. Ponieważ jest to runa kojarzona również z magią, z wieszczeniem, z dywinacją, z okultyzmem, może być tak, że tego typu dziedziny bardzo Was zainteresują w tym miesiącu. Możecie też z tego typu usług korzystać w lipcu. Eihwaz to jest koniec i początek, czyli może być tak, że coś w sensie symbolicznym umrze w lipcu, żeby mogło się narodzić coś nowego. Myślę, że tutaj będzie miał miejsce jakiś taki mocny, głęboki proces odrodzenia, regeneracji. Być może tutaj będziecie też korzystać z takich metod, które pozwolą Wam odkryć w Waszej podświadomości, w Waszej psychice to, co Wami tak naprawdę kieruje, bo kieruje nami podświadomość. I tutaj może to być na przykład korzystanie z wsparcia psychologa, psychiatry, właśnie osoby, która zajmuje się dywinacją. Może to być też na przykład, przyszła do mnie hipnoza regresywna, tak? Żeby odkryć, kim tak naprawdę jestem, co mną kieruje.
I tyle <laughs> w tym temacie. Dobrze, zobaczymy, co powie tarot. Lipiec. Rycerz monet, rycerz mieczy, czwórka mieczy. Bardzo refleksyjny miesiąc. U niektórych z Was może to być podyktowane jakimiś spotkaniami. Spotkaniami w przelocie, spotkaniami przypadkowymi. Może to być też podyktowane wiadomościami, które do Was dotrą od owych rycerzy tutaj pokazanych, rycerza monet i rycerza mieczy. Tutaj może być też zmiana sposobu zarobkowania, może być też zmiana sposobu myślenia. Docierają do Was jakieś nowe treści, nowe informacje, które zmieniają kierunek Waszego myślenia, a nawet kierunek Waszego działania. Tu może być też zmiana partnera, partnerki z rycerza monet na rycerza mieczy, czyli z kogoś takiego stałego, przepraszam, kogoś, z kim byliście dotychczas w stałym związku, na kogoś nowego. Możecie po prostu pragnąć jakiejś nowej jakości, innej jakości, ponieważ ziemia i powietrze wykluczają się. Może być też tak, że faktycznie niektórzy z Was będą poddawać się jakiemuś leczeniu, będą korzystać z jakiegoś retreatu, będą przebywać w szpitalu. Bardziej to widzę jako coś zaplanowanego przy rycerzu monet. Może być tak, że na przykład leczenie, które było planowane znacznie później, zrealizuje się właśnie w lipcu z korzyścią dla Was. Również pobyt w szpitalu, pobyt w sanatorium, pobyt na jakichś warsztatach medytacyjnych na przykład, duchowych, może skutkować ową zmianą, o której mówię i Was. Giermek buław jako energia dominująca, wyzwanie król mieczy, co jest ukryte, kapłanka i wpływ z przeszłości, cesarz. Pierwsza połowa miesiąca 7 buław, a druga połowa miesiąca król buław, przepraszam, monet. Bardzo fajny miesiąc dla Was, moi drodzy. Dużo ludzi się tutaj pokazało, bo nie tylko mamy tych rycerzy, rycerza monet i rycerza mieczy. To mogą być przedstawiciele ziemi i i powietrza. Mamy również króli, króla monet i króla mieczy. Tutaj może być też taka sytuacja, bo mamy tutaj swego rodzaju dojrzewanie, jakiś proces dojrzewania waszego bądź kogoś z waszego otoczenia, może partnerów, może partnerki, gdzie ktoś przekształca się. Taką poczynicie obserwację z energii niedojrzałej w dojrzałą. Zmienia swój sposób zachowania, zmienia swój sposób podejścia do życia, do świata, do Was. Może być również tak, że to dzieje się w sposób taki subtelny, niewidoczny. Wy to bardziej wyczuwacie, wy to bardziej odbieracie na poziomie emocjonalnym, duchowym, mentalnym, aniżeli na poziomie fizycznym. To będzie miesiąc też jakichś szans. Szans, które mogą na trwałe zmienić wasze życie. I tutaj jest na przykład zmiana partnera. Tutaj jest na przykład jakaś nowa historia miłosna, mamy giermka buław, ona może się realizować na przykład w nowych okolicznościach, w nowym miejscu, gdzie jesteście sami, gdzie musicie poszukać nowych znajomych, gdzie prezentujecie się też sami z siebie w jakiejś nowej jakości, w jakiejś nowej krasie. Bardzo interesująco to wygląda, ponieważ ja mam wrażenie, jakbyście mieli potrzebę zaprezentowania się w nowym miejscu, w nowej jakości, przed nowym partnerem, albo też osoba przy Was prezentuje się w taki sposób. I jest to z korzyścią dla Was, z korzyścią dla Waszej sytuacji i z korzyścią dla Waszego związku. Bo dzięki temu lądujecie w tym królu monet, czyli w takiej bardziej stabilnej, pewnej, bezpiecznej energii, tak? <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Ponieważ uwarunkowaniem tutaj jest ten cesarz, może być tak, i mamy takie dwie ważne persony, króla monet i króla mieczy, może być tak, że zaznaczy się w tym miesiącu w waszym życiu jakaś osoba, która reprezentuje Autorytet, instytucje, urzędy, procedury, przepisy, edukację, instytucje edukacyjne, czyli będzie okazja, żeby komuś zaimponować. Będzie okazja, żeby się komuś zaprezentować. Ktoś Was może zobaczyć w zupełnie innym świetle. Jako kogoś posiadającego wiedzę, mającego pomysł na siebie, jako kogoś merytorycznie do jakiejś funkcji przygotowanego i jako kogoś pewnego, tak zwana pewna firma. Także zdobywajcie tutaj poparcie tego typu osób, bo jest szansa, albo zabiegajcie o poparcie tego typu osób, bo jest szansa, że je zdobędziecie. Ja mam takie wrażenie, że zodiakalny lew podjął decyzję o tym, że przejmuje kontrolę nad swoim życiem, wyzbywa się strachu, wyzbywa się nieśmiałości i jest gotowy uderzyć do najwyżej postawionych, żeby uzyskać to, na czym mu zależy. I otrzymuje pozytywną odpowiedź. Mogą być tutaj, tak jak powiedziałam, wiadomości, wieści, informacje z urzędów. Natomiast koniec końców jest to z korzyścią dla Was. Tutaj wszystko się stabilizuje, tak? Coś być może będzie Wam dane, coś być może będzie Wam zaoferowane. Ja mam też takie wrażenie, że zodiakalny lew przejmuje jakąś taką... przejmuje kontrolę również związku. Sam jest tym autorytetem, który wskazuje kierunek innym, który uczy innych, który dyscyplinuje innych. To może się objawiać poprzez na przykład dyscyplinowanie partnera, partnerki. Czekają Was jakieś ważne rozmowy, być może rozmowy o pracę, być może ważne rozmowy z partnerem, partnerką. One mogą skutkować przejściem do kolejnego jakby etapu w związku, w którym jesteście, ale mogą również do takiego bardziej, powiedzmy, dojrzałego etapu, tak? I w tym sensie pora na zmiany, ale mogą również skutkować zmianą partnera, po prostu. I To jest jakby z Waszej woli, z Waszej potrzeby i też to wynika z Waszej dojrzałości, ze świadomości tego, co chcecie, a czego nie chcecie. Tak mi to tutaj wygląda. Może się również zmienić na korzyść Wasza sytuacja finansowa. Możecie też zmieniać miejsce zamieszkania, a to dzięki większemu, czy też bardziej stałemu, bardziej przewidywalnemu, bardziej bezpiecznemu układowi zawodowemu, tak? Dostajecie na przykład stałą umowę o pracę, zaoferowana zostaje Wam praca, albo uzyskujecie jakieś granty. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na to, co podświadome, na to, co subtelne, na to, co niewidoczne i na to, co przede wszystkim bardziej wyczuwalne, aniżeli namacalne, tak powiem. Tutaj też może być jakiś ukryty romans, ponieważ giermek buław to zapowiada. Natomiast ja widzę bardziej taką sytuację, że z tego ukrytego romansu rodzi się coś więcej, zaczyna Wam bardziej zależeć i pod koniec miesiąca może się stać tak, że o ile na początku był to ukryty romans, o tyle na końcu jest on już jawny i jest to po prostu pełnoprawny, że tak powiem, związek, tak? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję, pa pa.